Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Myślę, że mam mówić dzisiaj do ludzi, którzy bardzo mocno przejmują się jakimiś swoimi słabościami, jakimiś swoimi brakami i, i myślą też o tym właśnie w kontekście Boga, w tym kontekście, czy mogą do Niego przyjść z tym wszystkim. I powiem Ci, że to, czego uczy mnie Bóg i to, co ja widzę w moim życiu, to, że im bardziej zdaję sobie sprawę z moich słabości, im bardziej zdaję sobie sprawę z tego, że nie potrafię pewnych rzeczy zrobić bez Niego, tym bardziej On może przejawić się w moim życiu i tym bardziej wtedy widzę po sobie, że wchodzę w ten stan, w którym On rzeczywiście może działać. Jakiś czas temu słyszałam takie porównanie porównujące nas trochę do wosku. Ten moment, kiedy my sami chcemy wszystko zmieniać, kiedy my sami uważamy, że sobie damy radę, kiedy sami próbujemy pewne rzeczy naprawić, to trochę tak jakbyśmy byli takim twardym woskiem. Jeżeli będziemy próbować uderzać w różne rzeczy, tak żeby coś w sobie zmienić, to owszem, może się coś stać, ale zazwyczaj to będzie jakieś odłamanie, jakieś pokruszenie i koniec końców wcale nie uzyskamy tego efektu, który chcemy. A więc co zrobić, żeby z wosku dało się zrobić jakąś figurę, żeby dało się zrobić jakąś rzeźbę, żeby dało się z niego uformować coś innego? Trzeba go rozgrzać, trzeba go roztopić. I takim roztopieniem w naszym życiu jest przyjście bardzo blisko do obecności Boga. Przyjście i zrozumienie, że my potrzebujemy tej zmiany, że my potrzebujemy się roztopić przy Nim i tylko On jest w stanie nas uformować w to, co będzie dla nas najlepsze. Ten proces w naszym życiu nie jest raz, dwa czy trzy razy. Ja myślę, że on jest cały czas do końca naszego życia. Nawet jeśli jedną rzecz uda nam się już z Bogiem przetopić i przemienić w coś znacznie lepszego, to nie znaczy, że za jakiś czas nie będzie można tego jeszcze poprawić i poprawić jeszcze kolejnej rzeczy i kolejnej i kolejnej. Dopóki żyjemy tu na ziemi, mamy po co przychodzić do Boga, jeżeli chodzi o nasze e, rzeczy do poprawy. Ale myślę, że najważniejsze w tym wszystkim jest właśnie zrozumienie, że my tego potrzebujemy i że tylko przy Nim będziemy w stanie w ogóle się zmienić. Tylko On jest w stanie uleczyć wiele naszych ran. I każdy z nas je ma, każdy z nas ma rany, które trzeba uleczyć. Każdy z nas ma pewne rzeczy, z którymi trzeba przyjść do Boga i po prostu dać Mu je naprawić i współpracować też oczywiście razem z Nim. Bo to też bardzo ważna jest oczywiście nasza współpraca, współpraca z Duchem Świętym, słuchanie tego, co do nas mówi, no bo tak jak w życiu bez zaleceń lekarza, jeżeli nie będziemy słuchać tego, co też lekarz nam zalecił, to pewnej poprawy pewnie też nie zobaczymy. I to jest coś, czego ja sama również się uczę i myślę, że Bóg chciałby Ci dzisiaj przypomnieć, że pewne rany, jeśli może nawet nie wszystkie, jest w stanie uleczyć tylko i wyłącznie On. I jeśli będziemy szukać tego uleczenia czasami w innych ludziach, czasami sami próbując coś na siłę zrobić, to nigdy, nigdy tego nie wyleczymy po prostu. Ale jeżeli w takiej dużej cierpliwości przyjdziemy do Niego i Jego poprosimy, o to, by się tym zajął i poddamy się też temu procesowi. Każdy proces ma też jakiś swój czas i czasami ten czas jest trochę dłuższy niż myśleliśmy albo trochę krótszy niż myśleliśmy, ale ważne jest, żeby się tutaj poddać Bogu i poddać temu, co On może zrobić w naszym życiu, bo to On wie dokładnie, co jest w naszym sercu, On wie dokładnie, co potrzeba tam zmienić, przez co nas przeprowadzić i naprawdę nie gniewa się na ciebie za to, że masz pewne rany. W tym wszystkim tak naprawdę najważniejsze jest, żeby zrozumieć, że Jego potrzebujesz, żeby zrozumieć, że bez Niego nic nie możemy. A z takim nastawieniem i z takim pojęciem tego, kim jest dla nas Jezus właśnie, kim jest Duch Święty, kim jest Bóg, jeśli przyjdziemy z tym do Niego, to ten najważniejszy ruch już wykonamy. Dziękuję Ci za dziś, mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.